Czy w takim razie jeszcze pan Bartosz chciał?
Tak, zdecydowanie, bo ten cały proces automatyzacji i analiza całego zbioru informacji, o których tutaj rozmawiamy, jest również bliski w naszym obszarze, w sektorze cybersecurity. Otóż to, jak użytkownicy zachowują się w systemach, jakie na przykład strony internetowe odwiedzają, co z natury rzeczy niekoniecznie musi nas interesować, ale wszystko razem, jak się zbierze do ogólnego profilu, tworzy pewnego rodzaju charakterystykę użytkownika w miejscu pracy i tego, jak on się porusza w systemach informatycznych. I właśnie jest to element naszych przyszłych z kolei prac badawczych, mianowicie chcemy stworzyć taką technologię, która umożliwi w oparciu o analizę tego, co użytkownik robi w systemach, jakie tło informacyjne zostawia w systemach. Chcemy mieć możliwość identyfikowania potencjalnych anomalii, które wskazują na to, że ktoś w jego imieniu wykonuje aktywności, które teoretycznie mogą być dozwolone, ale z drugiej strony wskazują też na to, że zaistniało jakieś zdarzenie, które może wskazywać na incydent bezpieczeństwa. Prostym takim przykładem jest sytuacja, w której mamy taką rutynę, że na przykład jestem księgowym, codziennie o dziewiątej rano przychodzę do, do pracy, mam swoją rutynę, sprawdzam odpowiednie strony internetowe, loguję się do systemu finansowo-księgowego, wykonuję określoną pracę. Natomiast taką anomalią no z pewnością byłoby to, jeżeli gdzieś w tle do tych wspomnianych zadań nagle z mojego komputera odbywa się skanowanie portów we wszystkich komputerach w sieci, co zwykle jest identyfikowane właśnie jako taki rekonesans, jako taki wstęp do tego, żeby eskalować incydent na pozostałą część infrastruktury. Więc zmierzam do tego, że to budowanie ogólne profilów tego, jak zachowują się pracownicy, jak zachowują się użytkownicy systemów informatycznych, myślę, że to jest coś, co częściowo łączy wszystkie nasze inicjatywy tutaj z firm zebranych. I z pewnością jest to niewątpliwie coś szalenie interesującego i też uważam, że niekoniecznie musi to implikować konieczno, znaczy implikować tak jakby redukcję datów w firmach. Zgadzam się z panem Michałem, ja uważam, że po prostu zmieni się profil kompetencji i skala problemu, którym będą te kompetencje się zajmowały, natomiast zdecydowanie rąk do pracy <laughs> będzie potrzeba cały czas.
Dziękuję państwu.